Zasiałeś, nawoziłeś, chroniłeś przed chwastami, chorobami i insektami. Ale największe wyzwanie przed tobą – żniwa. Pozostaje kilka pytań, na które musisz odpowiedzieć. W jaki sposób twój kombajn zapewni ci jakość, której oczekujesz, aby uzyskać jak największą wydajność i wysoką jakość słomy? Czy twój kombajn radzi sobie dobrze w różnych uprawach, zapewniając uniwersalny charakter maszyny przy różnych roślinach? A co, jeśli twój kombajn ułatwi ci zarządzać twoim gospodarstwem tak, abyś miał większą kontrolę nad finansami? Jakiej wydajności oczekujesz, aby sprawnie i szybko wykonać pracę bez żadnych przeszkód? Czy otrzymujesz niezawodną pomoc, kiedy jej potrzebujesz, aby zmniejszyć okres przestojów i w pełni wykorzystać kombajn? Czy wykorzystujesz całkowity potencjał zbioru twoich upraw, aby zebrać jak największy plon z hektara, a jednocześnie zachować wysoką jakość słomy? Czy ostatnie żniwa były tak wydajne, jak oczekiwałeś, czy też wciąż można coś poprawić dla zwiększenia zysku z hektara? Te pytania wystarczą, aby spędzać sen z powiek każdego rolnika. Ale teraz możesz się zrelaksować. Odpowiedź masz tutaj. Szeroki zakres oferty kombajnów John Deere to gwarancja większej wydajności i dochodowości bez względu na rozmiar Twojego gospodarstwa. Ekonomiczna seria C W S z klawiszowym systemem separacji posiada rozwiązania, których oczekiwałbyś raczej w dużo większych kombajnach.
Nowa seria W ze sprawdzoną technologią wytrząsaczy klawiszowych i power separatorem radzi sobie nawet w najcięższych uprawach. Nowa seria C z dwoma przeciwbieżnymi rotorami zapewnia wydajną pracę przez cały dzień, nawet w trudnych i wilgotnych uprawach. Nowa seria S z pojedynczym, wysokowydajnym rotorem ustanawia wysoki poziom wydajności na rynku kombajnów. Została zaprojektowana tak, aby sprostać wymaganiom usługodawców i dużych gospodarstw, gdzie ogromny nacisk kładzie się na wydajność. Wszystkie nowe silniki i udoskonalone kabiny dają Ci więcej mocy i kontroli. A na nadchodzący sezon obok całej linii kombajnów John Deere całkiem nowa seria T da Ci możliwości, aby uwolnić Twój potencjał. Poprzez unikatowy system przepływu materiału i separacji daje Ci idealną równowagę między jakością ziarna i słomy bez względu na warunki na polu. Sekretem znakomitego działania jest innowacyjny, wielobębnowy system separacji. Zapewnia on płynny przepływ masy żniwnej bez gwałtownych i ostrych zmian kierunku. Dzięki temu otrzymujemy wystarczająco przestrzeni dla roślin w momencie fazy omłotu. Oprócz dostarczania ziarna i słomy o wysokiej jakości, nowa seria T gwarantuje większą wydajność w trudnych i wilgotnych uprawach. W połączeniu oznacza to lepszy wynik na koniec dnia. Zbierasz więcej zboża z mniejszą ilością zmiażdżonych ziaren i słomą wysokiej jakości. Testy kombajnów serii T wykazały, że uzyskują one wyższą wydajność niż inne kombajny przy maksymalnych stratach do jednego procenta. Nowa seria T to także duża uniwersalność, która spełni Twoje potrzeby zbioru różnych upraw, jak również umożliwi usługodawcom szybką adaptację kombajnu do pracy w zmiennych warunkach. Pagórkowate pola nie będą więcej stanowiły problemu. Z poziomowaniem Hillmaster dwa kombajny serii T mogą kosić na zboczach o nachyleniu nawet do dwudziestu dwóch procent bez straty wydajności. Kombajny serii T dostępne są w wersji pięcio- i sześcioklawiszowej o mocach silnika w przedziale od dwustu dziewięćdziesięciu do czterystu koni mechanicznych i pojemności zbiornika ziarna jedenastu tysięcy litrów. Cała linia kombajnów stanowi obszerną ofertę rozwiązań żniwnych dostępnych na rynku.
Dlaczego nie uczynić żniw jeszcze bardziej precyzyjnych z kombajnami John Deere E? Oferta ta tworzona jest przez systemy sterowania i kontroli gwarantujące niezawodność w każdej chwili. Niezwykle pewne i łatwe w obsłudze gwarantują zwrot Twojej inwestycji do dwudziestu trzech procent szybciej niż kombajny prowadzone ręcznie. Precyzyjny czujnik wilgotności montowany w zbiorniku ziarna pomoże Ci podjąć słuszną decyzję o kontynuowaniu zbioru. Jego szybkie działanie dostarcza niezwykle dokładne odczyty, dlatego w każdej chwili kontrolujesz warunki panujące na polu. System AutoTrack to wspomaganie kierowania bez pomocy rąk przy użyciu systemu satelitarnego. System ten czyni każdy przejazd maksymalnie wydajnym, oszczędzając tym samym paliwo i pozwalając na wydłużenie czasu pracy na okres nocy bez zmniejszenia precyzji prowadzenia. System Harvest Smart automatycznie reguluje prędkość jazdy dla uzyskania maksymalnej wydajności lub minimalnych strat. Idealne dopasowanie wydajności i sprawności kombajnu do ustawień operatora. System Green Star dwa posiada na wyposażeniu szeroki zakres narzędzi do dokumentacji. Harvest Doc zbiera dokładne dane o wydajności pola i kombajnu, dostarczając trwały zapis zbioru dla przyszłego planowania, nawożenia i uprawy. System Header Track utrzymuje stałą, zadaną wysokość ścierniska nawet na nierównych polach. Nie ma więc niebezpieczeństwa nabierania ziemi, nawet przy ustawionej niskiej wysokości ścierniska w wyległym zbożu. Wszystkie nasze kombajny posiadają wsparcie szeroko rozwiniętej sieci dealerskiej. Wyszkoleni mechanicy używają systemu diagnostycznego Service Advisor do szybkiej lokalizacji usterki, a światowej klasy system dystrybucji części zamiennych zapewnia szybką dostawę w każdej chwili. Dzięki temu spędzasz więcej czasu na pracy, a nie na naprawach. Nieważne jakie uprawy, nieważne jakie warunki. Wszystkie nowe rozwiązania żniwne John Deere pomogą Ci uwolnić Twój potencjał. Kombajny John Deere. Inteligentne, innowacyjne, zintegrowane.